No dobra, w pierwszym zadaniu komputer wylosował światła mijania, płyn chłodzący. Jak będziesz gotowy do jazdy w ruchu drogowym, potwierdź.
Dobra, sprawdzamy łańcuch.
Tak, naciąg łańcucha zawsze. No i co?
Już teraz zapraszamy do subskrybowania oraz zaznaczenia funkcji powiadom, aby być na bieżąco i dostawać powiadomienia za każdym razem, kiedy tylko prześlemy nowy materiał.
Tylko jak on ci podprowadza motocykl, to on raczej stoi na luzie. Ale przekręcając kluczyk można sobie sprawdzić. Tak, to nie ma problemu. Jest na luzie? Kreseczka powinna być.
Nie jest na luzie.
Popatrzmy, popatrzmy, poczekaj, ja to nagram sobie, tak?
Nie jest, nie jest, jest jedynka. Jedynka.
Jedynka, no to czyli nie jest na luzie, no to zrzuć go na luz. O! I to będzie luz, tak? Pokażę tutaj. I to będzie opcja luz, wtedy jak sobie w Yamasze przekręcimy kluczyk w pozycję zapłon, jak jest ta kreseczka tutaj, to znaczy, że... Gdzie go mamy tu? O, tu, to znaczy, że jest luz, tak?
Dobra, sprawdzamy światła mijania.
Dokładnie. Sprawdzamy światła, ale jeszcze wróćmy, co z tym łańcuchem? Bo, czyli naciąg prawidłowy, tak?
Jest ok. Czyli luz mieści się w granicach.
Wystarczy tyle, za dużo się nie rozgadywać, tak? Dokładnie. Świa- tak?
Sprawdzamy światła mijania.
Które to są?
Są
Które?
mijania.
Ale które to są?
To są te kurwa te.
Duża żarówka, tak, dokładnie. Duża żarówka to światła mijania, ok. Dobrze.
Dobra, sprawdzamy płyn chłodniczy.
Tak.
Jest tutaj.
Tak.
Stawiamy motocykl do pionu.
Mhm.
I poziom płynu powinien być pomiędzy minimum a maksimum. Jest na minimum.
Jest na minimum, tak, czyli y, mieści się, powiedzmy, bo jest powyżej lekko minimum. Dolejemy jak coś.
Dobra, wprowadzamy motocykl.
Tak.
Upewniamy się, że nic nam nie zawadza.
Mhm.
Co prawda instrukcja egzaminowania nie przewiduje obowiązku rozejrzenia się przed przepchnięciem, ale pamiętajcie, wyrabiamy sobie dobre nawyki, to nam się przyda w przyszłości.
Ale to jest nasz dobry nawyk, nie? Że jak chcemy ten motocykl przepchnąć do tyłu, to dobrze jest, żeby ewentualnie się upewnić.
Motocykl zaparkowany.
Popatrzmy, stoi w polu. Ok.
I co dalej?
Teraz wsiadamy i przygotowujemy się do jazdy.
Tak. Tak, dokładnie.
Sprawdzamy ustawienie lusterek
Mhm. Sprawdzamy i ewentualnie ustawiamy, tak?
i ustawiamy, korygujemy położenie.
Dokładnie. Mhm.
Ok. Uruchamiamy motocykl.
Mhm. Tak.
Sprawdzamy, czy świecą się światła mijania.
No.
Gotowy do jazdy.
Dobra, ale wyłącz na chwilę, bo jeszcze wrócę, yy, wrócę do tego sprawdzenia twojego świateł mijania. Oczywiście, możesz to zrobić, ale znowu, jeżeli chodzi o egzamin, to te, to jedno światło, które sprawdzałeś, jest przedstawicielem całości. Czyli jakby sprawdzenie tego jeszcze raz, to jest no, dodatkowa czynność, której tak naprawdę nie musimy wykonać, bo rozumiesz, kiedyś było tak na egzaminie, że mieliśmy w obowiązku wszystkie światła sprawdzić.
Tak, ale...
Żeby to było, żeby to trwało krócej, to wybrali tylko jedno.
Aha. Tak, tylko o co, o co innego chodzi.
No, no,
Bo na to zwrócił uwagę mi Tomek. Gdybym wylosował tu wcześniej światła drogowe i zostawił go na drogowych, gdybym tego nie zauważył, ani na kontrolce, ani, nie wiem, przykładając rękę, to bym był źle przygotowany do jazdy.
no, no, no.
Więc lepiej tą rękę wystawić, no bo jest wtedy wyraźna granica odcięcia na... Albo sprawdzić.
A ja bym, a ja bym, a ja bym dyskutował, czy jesteś w stanie w stresie wyraźną granicę odcięcia. Ja bym bazował na kontrolce.
No okej, kontrolka to...
Ja bym bazował na kontrolce. Jeżeli kontrolka, mówimy tutaj o drogowych, jeżeli kontrolka świateł drogowych się nie świeci, to znaczy, że jest wszystko ok, tak?
Pamiętajcie, w przypadku gdy sprawdziliśmy jedno światło, to to oznacza, że pozostałe światła są sprawne, wszystkie kontrolki są sprawne, czyli tak naprawdę nie potrzeba jakichś dodatkowych kombinacji, szukania czegoś, wymyślania, tylko po prostu koncentrujemy się na tym, żeby ewentualnie wyrabiać sobie te prawidłowe motocyklowe odruchy. A prawidłowym odruchem to jest zerknięcie na tablicę.
Czyli potwierdziłeś gotowość do jazdy w ruchu drogowym. Teraz wykonamy kolejne zadanie, czyli jazda torem cyfry osiem, tak?
Kolejne zadanie, tak zwana ósemka. Tu trzeba pamiętać o tym, że mamy do wykonania pięć ósemek. Dobrze jest, żebyście zorientowali się, o tym powinni wiedzieć wasi instruktorzy, czy w waszym Wordzie dopuszczalne jest zrobienie więcej niż pięciu ósemek, czy będzie to traktowane jako błąd. W Łodzi Ustalenia są takie, że mamy zrobić pięć i ta pierwsza ósemka, o której często mówimy, że nie liczymy jej albo jest niedomknięta, od dwóch lat już w Łodzi jest ustalone między instruktorami a egzaminatorami, że jest to traktowane jako ósemka, czyli czy domknięta, czy nie, jest to po prostu liczone jako jeden. I tak jak mówię, może być sytuacja, że jeden egzaminator pozwoli na to, żeby zrobić sześć ósemek czy więcej, a inny nie pozwoli, czyli będzie trzymał się instrukcji egzaminowania pięć to pięć. Dlatego pamiętajcie, w trakcie szkolenia uczymy się tego liczenia tych ósemek.
Ile tego jest? Bo ja nie liczę.
Okazało się, że Rafał zrobił siedem ósemek, niepotrzebnie tak dużo i trudno teraz określić, na jakiego egzaminatora trafi i jakby to egzaminator potraktował.
Pamiętaj, Rafał,
Pamiętajcie, pięć to pięć.
jeżeli chodzi o ósemkę, to trzeba liczyć i ma być pięć. Tak? Bo tutaj znowu yy, pewne ustalenia były w Wordzie Łódzkim, że ma być pięć. W ustawie jest pięć, ma być pięć. Cztery wiadomo, że nie zalicza, pięć ma być. Czyli pamiętać o tym, że liczymy do pięciu i wyjeżdżamy, tak? Dobra? Czyli teraz wykonamy kolejne zadanie na egzaminie wewnętrznym, czyli slalom między pięcioma bramkami, tak? Przypominam, pamiętasz jak to jest, tak? Pierwszy z zatrzymania w Wordzie Łódzkim, powtarzam, w Wordzie Łódzkim. Yy, drugi przejazd wykonujemy bez zatrzymania między pierwszym a drugim przejazdem, tak? Jest to różnie w Wordach interpretują, ale my tutaj opieramy się na tym, co będziemy robić w Wordzie Łódzkim, tak?
Zachęcam do oglądania innych moich filmów na temat slalomu wolnego. Tam pokazuję wiele technik, które doprowadzają nas do tego, że bez najmniejszego problemu wykonujemy to zadanie, a dodatkowo nie mamy problemu później w jeździe w korkach. Uczymy się korzystania z półsprzęgła, z hamulca nożnego, z patrzenia odpowiedniego, z operowania ewentualnie gazem. Także jest wiele, wiele ćwiczeń. Namawiam do oglądania innych filmów.
Pamiętaj o... Slalom szybki. Działamy.
Jeżeli chodzi o slalom szybki, też są nagrane filmy, gdzie mówię, jak wiele elementów tutaj jest spójnych z zakrętem w trakcie wykonywania tego zadania.
Omijanie przeszkody.
I pamiętać teraz bez zatrzymania. Drugi przejazd, pierwszy z prawej, drugi ma być z lewej. I popatrzmy, zatrzymał się. I powtarza próbę, bo tak jak widzieliśmy, zatrzymał się między pierwszym a drugim przejazdem. Przypominam, że pierwszy z prawej, a i bez zatrzymania drugi przejazd z lewej. Prędkość na bramce wjazdowej jest mierzona, czyli tam ma być pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Hamowanie do zatrzymania we wskazanym miejscu. Jedziemy. Wskazanym punktem jest przeszkoda i zatrzymał się. I teraz, Rafał, o czym musimy pamiętać? Po zatrzymaniu jesteś włączającym do ruchu. Czyli na mieście czy na placu, nie ma to znaczenia, tak? Czyli ruszysz, zatrzymasz się i będziemy awaryjne robić, tak?
Czyli stąd się włącza, czyli to się...
Tak, czy na placu, czy jak zrobisz to na mieście, to pamiętać, rozglądasz się, upewniasz się na mieście szczególnie w lusterku lewym, można nawet się obrócić stojąc za siebie, żeby dobrze popatrzeć, bo generalnie pamiętamy, że za siebie się nie oglądamy, tylko maksymalnie tą brodę w trakcie jazdy do ramienia, żeby kierownicą nie ruszyć, tak? Ale jak stoisz, to możesz popatrzeć, żeby być pewny, czy na pewno to włączenie do ruchu nie spowoduje utrudnienia bądź wymuszenia pierwszeństwa, tak? Brawo. Dobra? No dobra, jedziemy. Hamowanie do punktu widzimy, punktem zatrzymania jest ustawiona tutaj przeszkoda. Ok. I teraz hamowanie awaryjne będziemy robić, ale też tu podjedź. No i teraz hamowanie awaryjne.
Czyli na sygnał egzaminatora hamujemy awaryjnie. Przypominam, żeby w trakcie nauki uczyć się z zatrzymania na jedynce, czyli zbijania tych biegów do biegu pierwszego na lewej nodze, czyli hamujemy dwoma hamulcami. Ok. Jak się podoba, lajkujcie, subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami.
Już teraz zapraszamy do subskrybowania oraz zaznaczenia funkcji powiadom, aby być na bieżąco i dostawać powiadomienia za każdym razem, kiedy tylko prześlemy nowy materiał.